3 minuty dla Ziemi niby niewiele czasu, ale ten mały krok w konkursie może się okazać wielkim skokiem dla ratowania naszej planety, a co za tym idzie, ratowania ludzkości. Poruszane w czasie konkursu tematy miały dowodzić o konieczności podjęcia świadomych działań na rzecz ochrony środowiska.
Motyw przewodni w tym roku to ochrona przyrody i gatunków zagrożonych. Bardzo się cieszymy, ponieważ frekwencja z każdego roku bardzo nam wzrasta. W tym roku mamy bardzo dużo szkół oraz bardzo liczną publiczność na tym konkursie.
W sumie na słowo i wiedzę zmierzyli się uczniowie z 8 placówek edukacyjnych z naszego regionu.
Przygotowali prezentacje stricte dotyczące gatunków zagrożonych, zwierząt, ale też roślin. Parę osób wybrało m.in. jakieś pantki rude na przykład, albo tutaj nasze nietoperze, tak regionalnie. Ale część jednak jest takich, które dopiero się okaże dzisiaj już tak oryginalnie.
Te dwie uczennice z Myszkowa opowiadały o zagrożeniu dla nietoperzy, których na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej mamy coraz mniej.
Ogólnie na całej Jurze Krakowsko-Częstochowskiej 17 gatunków z 27 występujących w Polsce, więc no ponad połowę, jest to bardzo dużo. Jest to spowodowane przede wszystkim przez zmiany klimatyczne, przez to, że na przykład turyści wchodzą i zakłócają im spokój, kiedy one hibernują podczas zimy, przez co budzą się i są głodzone, ponieważ one odżywiają się owadami i przez to umierają, przez to, że są wygłodzone.